Pozdrawiam Gregory Ory, niedługo święta wleci secik. Bądźcie gotowi. Pozdrawiam Ory Ory, całą grupę Września i całą grupę jeszcze Śmitka Wiara zapierdala.
Merry Christmas!
Bądźcie gotowi, bo będzie grubo, jak zawsze u mnie.
Merry Christmas! And go fuck yourself.
No właśnie, drogie dzieci, już niedługo północ, trzeba się kłaść do łóżek. Chyba że chcecie jeszcze jedną opowieść. No to słuchajcie uważnie, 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 uważnie.
Merry Christmas! And go fuck yourself.